Czy kiedykolwiek widzieliście okulary do czytania, które automatycznie dostosowują się do wszystkich stopni? Pożegnajcie się ze swoimi starymi okularami do czytania i przeciwsłonecznymi. Przedstawiamy okulary z automatycznym zoomem, które zostały zaprojektowane w Niemczech jako rewolucja optyczna. Nie potrzebujecie już drogich badań wzroku ani oczekiwania tygodniami na nowe okulary. Dzięki opatentowanym soczewkom L C D, okulary te automatycznie dostosowują się w milisekundach, zapewniając krystalicznie czysty widok, niezależnie od tego, czy patrzycie na telefon, czy na odległy znak drogowy. Ponadto soczewki blokują dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć dziesiątych procent szkodliwego niebieskiego światła, dzięki czemu wasze oczy pozostają świeże przez cały dzień. Na zewnątrz okulary automatycznie przełączają się na tryb przeciwsłoneczny, chroniąc was przed oślepiającym światłem. Oprawki wykonane są z sześciogramowego stopu tytanu lotniczego, tak lekkiego, że zapomnicie o ich istnieniu. Są odporne na pot i trwałe, z żywotnością do pięćdziesięciu lat, nawet podczas intensywnych ćwiczeń nie spadną. Zazwyczaj tak zaawansowana technologia jest bardzo kosztowna. Ale aby uczcić uruchomienie naszej strony internetowej, oferujemy niesamowitą pięćdziesiąt procent zniżkę i dożywotnią gwarancję. Ta specjalna oferta jest ograniczona do pierwszych dziewięćdziesięciu dziewięciu sztuk, a zapotrzebowanie szybko rośnie. Nie traćcie więcej czasu i pieniędzy. Jedne okulary rozwiązują wszystkie problemy. Kliknijcie poniższy link, aby zabezpieczyć swoją pięćdziesiąt procent zniżkę, zanim zapasy się wyczerpią.